Od piętnastego do dwudziestego piątego lipca w Zespole Państwowych Szkół Muzycznych w Elblągu odbywały się warsztaty muzyczne zorganizowane wspólnie ze Szkołą Muzyczną w Pointe-á-Pitre, stolicy francuskiego terytorium zamorskiego Gwadelupa.
Do, La,
Grzegorz Beer wyjechał na Gwadelupę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Na początku pracował jako pianista w szkole baletowej i od razu zafascynowała go łatwość, z jaką uczą się mieszkańcy tej pięknej karaibskiej wyspy, a przede wszystkim ich ciekawość i żądza poznania. Znalezienie chętnych do nauki gry na fortepianie nie trwało zatem długo i w ten sposób powstała prywatna szkoła muzyczna, a wkrótce potem Instytut Chopina na Gwadelupie. Od lat przyjeżdża latem do Polski utalentowana młodzież z Karaibów. Może tutaj nie tylko ćwiczyć pod okiem polskich pedagogów, ale również poznać ojczyznę wielkiego Chopina. Tradycję letnich warsztatów przerwała pandemia, ale udało się ją wznowić dzięki wsparciu elbląskiej placówki z dyrektorem Andrzejem Korpackim na czele.
Jest to niezwykle cenne doświadczenie, zarówno dla strony przyjezdnej, czy naszych gości z Gwadelupy, tak samo dla nas. To są nowe doświadczenia, nowe inspiracje, a przede wszystkim niezwykła serdeczność w kontaktach między, no, co by nie powiedzieć, jednak dwoma egzotycznymi nacjami. I ta fantastyczna atmosfera i zrozumienie bratnich dusz artystycznych.
Goście zza oceanu mieli możliwość pracować nie tylko nad swoimi umiejętnościami śpiewu i gry na fortepianie, ale również zwiedzić Warmię, zapoznać się z polską kuchnią, historią, tradycjami, zwiedzić zamki we Fromborku i Malborku oraz inne interesujące miejsca. Wielkim powodzeniem cieszyły się zajęcia z lepienia pierogów i malowanie farbami wodnymi w Oleśnie. Ale przede wszystkim znaleźli tutaj nowych znajomych i przyjaciół. Niektórzy po warsztatach zostali jeszcze w kraju, by udać się do Krakowa, Warszawy i Gdańska. Grzegorz Beer uważa, że ważne jest, aby ci, którzy grają Chopina, wiedzieli dużo o Polsce i zaznali jej osobiście, ponieważ to pozwala na pełniejszą i dojrzalszą interpretację jego dzieł.
Profesor pochodzi z Polski, profesor im y, odsłania rąbek jakby właśnie tej tajemnicy, co to jest Polska, jaka jest nasza kultura i na przykład dlaczego w pewnych momentach ja tak reaguję, a nie inaczej, że ja tak tłumaczę, a nie inaczej. Ja myślę, że teraz co po niektórzy właśnie z naszej grupy zrozumieli, że mając profesora, który przybliża im trochę swojego kraju, można troszeczkę, troszeczkę poznać i wyjść trochę poza, poza kadr francuski.
Podczas warsztatów odbył się koncert z udziałem absolwenta Szkoły Muzycznej na Gwadelupie, a obecnie studenta studiów magisterskich w Akademii Muzycznej w Gdańsku, Mathisa Veschi. Gwadelupa jest krajem bogatym nie tylko w malownicze krajobrazy, ale także w uzdolnionych ludzi, garnących się do nauki, posiadających często imponującą wiedzę o Europie i o Polsce. A ziemia warmińska oferuje nie tylko atrakcje turystyczne, ale również tradycyjną polską gościnność. Naturalnie więc planowana jest kontynuacja tego projektu.
Uważam, że byłoby zbrodnią nie skorzystać z takiej okazji. Oczywiście już z dyrektorem Grzegorzem Beer jesteśmy umówieni wstępnie do dalszej współpracy. Planowana jest rewizyta Elblążan na Guadelupie i mam nadzieję, że to początek wieloletniej znakomitej współpracy.
Myślę, że w przyszłym roku zrobimy jeszcze raz, jeszcze lepiej właśnie nasze warsztaty.
Z Elbląga mówił Bartek Bukowski.